Dzień drugi, jazd w górach.
Za mocno mu dałem, aż się rozkręcił, kurwa.
Kurna. Kurde. Kurde. Nie, tylko nie lampa. Haj tu! W dzisiejszym odcinku dzień drugi, jazd w górach. I co? Lecimy! Jest kozacka ekipa. Będą nowe tereny, więc będzie mega hardcore i będą nowe szczyty zdobywane. Oczywiście sub social, wiecie o co chodzi. No i jazda!
Pa, jebnie. A, ale urwał. Ale to było dobre.
Rozrusznik padł.
Mam nadzieję, że to jakiś drobiazg typu wypięta kostka czy coś takiego, bo nie wyobrażam sobie kopać tego motocykla na każdej górce. A teraz wlatuje Hall of Fame z poprzedniego odcinka.
Pierwsza wywrotka była i to paciak straszny, ale każdemu się takie coś zdarza. Junior nie rozpoczął najlepiej tego wyjazdu, ale chciał dobrze. Nie chciał komuś jechać po trawie, więc wybrał bruk, no i nie zauważył. Juniorski pierwsza liga.
Kurde, pięknie jest tutaj, naprawdę pięknie. Lecimy na miejscówkę.
Młody kurzy! No i chyba jest góra przeznaczenia. Junior nie ma lekko na tej oponce. Motorek ma zarąbisty, ale oponę ma tragiczną. Idealnie. O! Pięknie, pięknie to zrobiłeś.
Ła!
<laughs> Ślisko! Nagramy wszystkich. Dobrze. Łe, no nie ma na łatwiznę. Łe. No ładnie. Jedziemy dalej.
Oj, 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 oj. Okej?
Ta! Kurde no! Łeku. Dobra, sobie tam już wyjadę.
Tu.
Dobra, tylko mnie podnieś. Kurna!
Dobra, tylko nie gazuj za mocno, nie?
Lekko.
Delikatnie gazu, cały czas trakcja.
I noga na podnóżku. To nie jest łatwo tym ruszyć.
A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje?
Jak się jedzie sto pięćdziesiątką?
Nie, spoko, jak dociążysz pada, no łapie.
No, jest fajnie. Jest ciężko. To przede wszystkim. Ciasno. Dużo pozwalanych belek, kłód, patyków. Pomiędzy drzewami trzeba się obowiązkowo zmieścić. I powiem wam, nie jest łatwo. Do tego, no jest hardkorowa ekipa. I to też się stresuje trochę. Dlatego mogę robić takie głupie rzeczy, na przykład jak teraz. Ale jedziemy. I tu będzie ogień. Kurde!
Co tam?
Kurde, cztery razy próbowałem.
Padów nie obciążasz. Siedzisz na dupie, czy siedzisz na stoisz?
Siedzę na dupie. W sensie stoję też.
Musisz na padach. Jeden pad dociąża, drugą popycha.
Wiesz, on na tym jeżyku i ze swoją wagą, on tam ma naprawdę kłopot. Więc Wojtas, nie, nie pompuj się.
Jest dobrze.
Bo on ci naprawdę nie tego.
To w ogóle wiesz, nie te kalesony, jeździ swoje, nie?
Ładnie młody odkręca. Ładnie tak na Ja pierdolę. Czerwiec, masz konkurencję w chuj.
No.
Ej kurwa, jak on wypierdala twój młody.
A tym gównem wiesz, jak ciężko się jedzie? Ono jest zarąbiste.
Ale on się nie boi po prostu gazu odkręcić.
Mam wziąć ten plastik mu?
Co?
Mam mu wziąć ten plastik?
No.
Elegancko.
Za mocno mu dałem, aż się rozkręcił, kurwa.
Huh, ale pilu piruet. Kurde. Nie, tylko nie lampa. O, zajebiście! Tu mi się złamało to trzymanie na gumkę.
To chyba jakiś znak, aby wrócić na chatę, bo jestem cholernie zmęczony. Ale jeszcze zróbmy sobie taki mały konkurs. Policzcie i napiszcie w komentarzach, ile dzisiaj zaliczyłem gleb. No i narra!